Dzień dobry. Dzisiaj jest taki y, szczegół w Ewangelii, który nigdy jakoś mnie nie, nie zwracał na siebie u mnie uwagi w mojej świadomości, a po tym, y, co cały czas gdzieś w mediach się przewija, kiedy Dawid Podsiadło zadeklarował swoją apostazję, bardzo mnie to słowo jakoś ruszyło. Pan Jezus dzisiaj mówi, że jest jak ptak, który zagarnia pod swoje, czy, jak, czy jest jak ptak, który chce zagarnąć wszystkie pisklęta pod siebie, bo mu zależy. Wiemy, że jak piskle nie będzie pod skrzydłami matki, to po prostu ginie. I to jest, myślę, że to jest dobry obraz Kościoła, o to, o co chodzi w Kościele, że to nie ja, to nie papież, to nie biskup, to nie żaden ksiądz, to nie żadna siostra zakonna, to nie żaden człowiek świecki jest tym, tym ptakiem, który zagarnia, tylko sam Jezus. I jemu zależy, żeby pod tymi skrzydłami były wszystkie pisklęta. I tak sobie pomyślałem, czytając różne komentarze w internecie właśnie tych piskląt, które są zagarniane przez Jezusa, bardzo agresywnych, bardzo takich niefajnych wobec Dawida, że trochę tak jest brutalnie, jak to również w różnym rodzaju stadach zwierząt, czy właśnie w gniazdach, bardzo często te pisklęta walczą między sobą o przetrwanie. Te zwierzątka małe walczą o przetrwanie. I znamy takie obrazki, że któreś piskle zostaje wyrzucone, bo jest najsłabsze, któreś szczenie jest odrzucone przez inne, bo jest najsłabsze, bo inne się dopchały bardziej. Tylko że Pan Jezus w Ewangelii nas cały czas uczy innego obrazu, uczy nas obrazu totalnie innego, który nam pokazuje natura, bo pamiętacie ten obraz y, tego ptaka, chyba to czapla była, y, obraz Jezusa, który karmi y, pisklęta swoim, y, swoim ciałem, swoją krwią. A więc pokazuje nam nieustannie to, co mówiłem, to, co wiemy z Ewangelii o pasterzu, który jest nielogiczny, idzie za jedną owcą. Pokazuje nam cały czas inny sposób, inny sposób działania niż to, co się wydaje nam naturalne. I wracając do tego obrazu, tego właśnie ptaka, który mamy dzisiaj w Ewangelii, możemy się zachowywać tak naturalnie i znaczy próbować wypchać z gniazda to wszystko, co jest słabe. Możemy się zachowywać jak, jak ci wszyscy, do których dzisiaj Pan Jezus mówi, Jak Herod, który chce go zobaczyć, bo chce zobaczyć jakieś zjawiska nadprzyrodzone, jest skupiony tylko i wyłącznie na swoich wrażeniach. To ta, ta nieustanna walka między Jezusem a faryzeuszami, ta konfrontacja, która pokazuje tym ludziom, że wcale im nie zależy na Panu Bogu, tylko na pewnym systemie, który sobie zbudowali. I to jest system, który wypycha to, co słabe. To jest system, który się cieszy, kiedy słabe odpada, kiedy słabe odchodzi. Myślę, że bardzo mocno będziemy się na sądzie ostatecznym tłumaczyć my jako Kościół z tych wszystkich słów, w których mówiliśmy, że lepiej, żeby sobie ktoś z Kościoła odszedł, niż żeby Kościół miał być byle jaki. Jakby ci, którzy zostają w tym Kościele, byli po prostu na najwyższym poziomie moralnym, wiary i tak dalej. Strasznie to jest pyszne myślenie, kiedy myślimy sobie, że ci, którzy odchodzą, byli zdrajcami, już dawno odeszli, że nigdy nie byli katolikami. Mnie to w ogóle śmieszy, że kiedy mówimy o jakimś grzechu, o jakiejś słabości, teraz odchodzę od, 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 od Dawida, to zawsze wtedy znajdą się takie głosy, które mówią: nie, tego nie zrobił katolik, bo katolik nie robi takich rzeczy. No właśnie my jako katolicy, jako wierzący robimy grzechy. To za nas Pan Jezus umarł i zmartwychwstał. Nie dlatego, że wstąpiliśmy do Kościoła i teraz jesteśmy świętymi, jesteśmy nieskalanymi, a jak robimy coś złego, to Kościół mówi: nie, nie, to, to nie, nie, nie. Kościół jest grzeszny, żeby to było jasne. Jesteśmy święci tylko i wyłącznie świętością tego, że Bóg jest z nami, ale nie swoimi zasługami. Więc naprawdę będziemy się bardzo mocno tłumaczyć, kiedy przy takich akcjach jak Dawida, bo przecież ta akcja oczywiście jest medialna, bo on jest człowiekiem znanym, to jest jakby oczywiste, ale takich apostazji dokonuje się mnóstwo w naszym kraju, w naszym kościele. I część z nich w ogóle nie jest komentowana, no bo, no bo, no bo jak mamy komentować? Ale część jest komentowana nawet w małych rodzinach, w małych wspólnotach, w małych, w małych gronach, kiedy ludzie są naprawdę postawieni czasami już pod murem i odchodzą. Ja nie chcę powiedzieć, że to jest tak, że ci ludzie, którzy odchodzą, to są święte aniołki, które po prostu nie popełniły żadnych błędów, zawsze się starały o to, żeby wszystko było w porządku i nagle znalazł się jakiś ksiądz. Nie, absolutnie tego nie mówię. Ale my jako wspólnota nie możemy zobaczyć, nie zobaczyć tego, że jesteśmy też za to współodpowiedzialni. Tu nie chodzi o poczucie winy, że ja mam poczucie winy, bo pan Dawid odszedł z kościoła i teraz się będę kalał, no bo on to zrobił. Nie, nie o to mi chodzi totalnie. To jest bardzo duże uproszczenie. Mi chodzi o to, żebyśmy właśnie nie zgubili tego obrazu, że Kościół jest, ma być wspólnotą dla każdego człowieka, że Panu Jezusowi zależy, żeby tam był każdy człowiek. W związku z tym nie możemy sobie umywać rączek w momencie, kiedy któreś z piskląt wypadnie.
A najgorsze jest to, że my sobie bardzo często umywamy rączki, wypychając kolejne piskle z naszego gniazda, myśląc sobie, że oczyściliśmy teren. My tylko po ludzku pozbyliśmy się jakiegoś problemu, który nas uwierał, jakiegoś problemu, który był dla nas trudny, ale nie zrobiliśmy niczego, co byłoby Bożym działaniem. Bóg nie jest tym, który odcina. Bóg jest tym, który nawozi, daje szansę, daje wzrost. I myślę, że jak zgubimy tę dobrą nowinę o Panu Jezusie, a uczymy tego już dzieci w drugiej klasie, że Ewangelia jest dobrą nowiną o Panu Jezusie, to, no to, to po prostu stracimy istotę w Kościele. Kościół się nie rozpadnie. To nie jest tak, jak też mówią przeciwnicy Kościoła, którzy mówią, no jeszcze kilkadziesiąt lat i was nie będzie. Nie, to nie tak działa, tylko że tracąc człowieka, tracimy bardzo konkretnego człowieka. To nie jest tak, że to jest jakiś człowiek, to nie jest jakaś statystyka, to nie jest liczenie wiernych pod koniec października w naszych kościołach, to jest człowiek, to jest konkretny człowiek, który dla mnie i dla ciebie był darem i zadaniem, a kiedy odchodzi, to ma być mi smutno. Nie dlatego, że jeszcze raz powtórzę, mam jakieś poczucie winy, tylko dlatego, że to jest jeden z naszych, którego Pan Jezus bardzo ukochał. I może warto, żebyśmy w końcu jako Kościół zaczęli tak patrzeć na tych, którzy odchodzą, że są bardzo ukochanymi dziećmi Boga i nie chodzi o wybielanie ich życia, tak jak nie chodzi o wybielanie mojego życia, ale chodzi o to, żeby mnie to jakoś ruszało, żebym nie był człowiekiem, który jest twardy i myśli sobie, że ta twardość to jest to, o co Panu Bogu chodzi. Pamiętacie przypowieść o miłosiernym Samarytaninie? Tam jest takie piękne zdanie, że Samarytanin wzruszył się na widok tego połamańca. To jest nasze powołanie, żebyśmy się wzruszali i żebyśmy pomagali, a nie byli tymi, którzy wypychają to najsłabsze piskle, bo nam się wydaje, że wtedy będzie więcej pokarmu dla nas, gniazdo będzie bardziej czyste, a my będziemy bardziej, nie wiem co, jednoznaczni. Nie tak się buduje jednoznaczność, nie tak się buduje czystość w gnieździe i nie na tym polega Kościół. Trudne jest to słowo dla mnie. Mam nadzieję, że dla was może nie będzie aż tak bardzo konfrontujące, ale wydaje mi się, że nie możemy też tego aspektu pomijać. Trzymajcie się, do widzenia.